Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam, czym najlepiej skleić pleksy oraz poliwęglan oraz jak dobrać klej do swojego zastosowania. Zapraszamy do obejrzenia. Przed przystąpieniem do klejenia oczywiście bardzo ważne jest odtłuszczenie danego elementu. Można to zrobić używając czystego alkoholu izopropylowego lub dedykowanego zmywacza, na przykład loctite 7063, który nie będzie uszkadzał powierzchni tych tworzyw sztucznych. Jeżeli chcemy skleić małe, średnie elementy, zależy nam na bardzo szybkim połączeniu, to powinniśmy wybrać klej cyjanoakrylowy, na przykład loctite 401, uniwersalny produkt o niskiej lepkości, lub klej w żelu, który będzie wygodniejszy w przypadku klejenia elementów pionowych. Nie będzie tam tak ściekał, skapywał, będzie to dużo wygodniejsze rozwiązanie. Najlepszym rozwiązaniem do klejenia elementów typu gabloty z tych tworzyw będzie wybór kleju akrylowego dwuskładnikowego, który da nam przeźroczyste połączenia. Utwardza się bardzo szybko, bo już około po minucie klej jest wstępnie utwardzony, więc elementy nie będą się przemieszczać. Niestety jest tutaj potrzebne użycie mieszacza oraz pistoletu dozującego tego typu. Bez tego nie będziemy w stanie aplikować produktu. Ewentualnie można zakupić u nas adapter, który umożliwi dozowanie tego typu produktu za pomocą pistoletu do standardowych kartuszy jednoskładnikowych. Dzięki temu oszczędzimy troszkę pieniążków, nie będziemy musieli kupować pistoletu. Jeżeli mamy aplikację jednorazową, to nie ma też potrzeby kupowania całego sprzętu. Co innego, jeżeli to klejenie się powtarza, to pistolet będzie dużo wygodniejszy. Generalnie najlepszym wyborem, jeżeli chodzi o klejenie transparentnego pleksji i poliwęglanu, będzie klej dwuskładnikowy akrylowy, który jest dostępny w tego typu kartuszach. Tutaj na przykład jest to Weldix Multipower 1 Transparent. Tego typu klej jest bardzo szybki, już po około minucie wstępnie się utwardza, więc możemy dany element przemieszczać, będzie wstępnie już związany. Niestety wymagany jest do dozowania pistolet, a klej jest mieszany za pomocą mieszacza, który umieszczamy na końcu kleju. Także pistolet jest tutaj dodatkowym kosztem. Jeżeli nasza aplikacja jest jednorazowa, to lepiej wtedy zainwestować w adapter, dzięki któremu możemy takiego typu klej wydozować, wycisnąć standardowym pistoletem do kartuszy 300 ml.
Jeżeli nie zależy nam na przeźroczystej spoinie, czyli mamy barwione pleksy lub poliwęglan, to możemy użyć produktu Melkib MMA Power 10 w kolorze beżowym. On będzie wytrzymalszy niż Weldix Multipower 1 Transparent, natomiast no, nie jest przeźroczysty, tak więc w większości aplikacji raczej tutaj jest wymagane, żeby spoina była przeźroczysta, bardzo estetyczna. Ale jeżeli aplikacja akurat nie ma takich wymogów, no to możemy użyć Melkib MMA Power 10. Alternatywą dla Weldixa Multipower 1 Transparent jest loctite V5004. Produkty są bardzo zbliżone do siebie właściwościami. To już wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy. Mamy nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie klejenia, pleksji czy poliwęglanu, zostawcie je w komentarzu. Na pewno odpowiemy. Zapraszamy do kolejnych odcinków.